Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Zobaczcie, jakiego mam tutaj gościa. My z Lucynką zrobiliśmy sobie nocowanko. Jemy śniadanie.
Ale powiedz, że mnie zostawiałeś samą.
<laughs> Ja Lucynę zostawiam samą, bo byłem, wiecie co, byłem na obcym w kinie i ona sobie tutaj siedzi biedna, ale nadrobimy to, nadrobimy, więc się nie martwcie. Nic nie pozostało, tylko was przywitać na vlogu. Możecie nam pożyczyć smacznego. O, o, o! Ta już się tam kokosi. Więc mówię, my się bierzemy za śniadanko. Ja was serdecznie witam po raz kolejny. Życzę miłego dnia i startujemy. Rozwieję też dzisiaj wasze wszelkie spekulacje i przypuszczenia pod ostatnim filmem. Dowiecie się dzisiaj troszeczkę więcej, <laughs> co za zmiany nadchodzą i co się będzie działo. Pogoda, jak widzicie, już iście jesienna. Jarzębina już obrodziła. Deszczowo, dżdżyście, a na horyzoncie tylko słońce. Nie mogę się doczekać, żebyście się dowiedzieli. Ja idę już do pewnego miejsca, no i wszystko wam opowiem. Ja już jestem, trochę jest głośno, musicie mi wybaczyć, ale jestem już na miejscu. Znajduje się to wszystko na ulicy. <laughs> Jestem bardzo podekscytowany, że w końcu się dowiecie co i jak. 25 czerwca 60. Jest to cudowne miejsce z bardzo doskonałym dojazdem. Nie ma tutaj, posłuchajcie, najmniejszego problemu z zaparkowaniem, z jakimkolwiek, wiecie, znalezieniem tej lokalizacji. No i ja wchodzę <laughs> i tak jak wiele osób trzymało za mnie kciuki, obstawiało, <laughs> spekulowało. Sporo osób miało, powiem wam szczerze, dobrego czuja. Dzień dobry. <laughs> Miało bardzo dobrego czuja. Jestem na miejscu. Nie wygląda to, posłuchajcie. <laughs> Jestem, mówię moim widzom co i jak. <laughs> Posłuchajcie, nie wygląda może to jeszcze jak Wersal, ale wszystko po kolei. Kojarzycie dziewczyny?
Hello.
<laughs> Trochę mała niespodzianka z samego rana, ale wiedziałem, że jesteście. I mówię, że to już jest czas.
Spontaniczność.
Tak, myślę, że to jest już czas, żebyśmy wszystkim powiedzieli, co będziemy tworzyć na mapie Radomia.
Odsłaniamy karty.
<laughs> Tak, może nie wszystkie na razie, może nie wszystkie, ale myślę, że zostawię to w rękach dziewczyn, żeby poopowiadały wam, co znajdą w salonie na 25 czerwca 60 w FaceMedzie.
Dobra.
Nazwę też możemy już zdradzić.
Możemy, możemy.
Tak, ja oczywiście nie wiem, może jak ktoś już trafił na stronę FaceMedu, przeglądając mojego na przykład Instagrama, ale teraz jest oficjalnie. Tworzymy najpiękniejsze miejsce na mapie Radomia i myślę, że wy też będziecie dużą częścią tego.
Koniecznie zgadujcie w komentarzach, jaki będzie styl naszego miejsca.
Tak, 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 tak.
Właśnie, to jest najfajniejsze. Teraz jeszcze nic nie zdradzamy. Nie zdradzamy, bo jesteśmy...
Tak, ale posłuchajcie, powiemy, co tu będzie.
No powiemy, co tu będzie,
Tak,
Wiemy?
oczywiście, że tak.
oprowadzimy, ale tu widzowie będą musieli się wykazać ogromną kreatywnością i wielką wyobraźnią, patrząc na...
Co to może powstać?
Wyobraźnia, to jest...
Dokładnie.
Tak.
Tak, więc dobra, pokażemy na początku wszystko. Wy oprowadzicie, ja będę kręcił, przekręcę światło, wy oprowadzicie, gdzie co będzie. <laughs> Mam tutaj najlepszy team, jeżeli chodzi o prowadzenie po tym dobytku bożym naszym, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. Najpierw chyba w lewo.
Przejdźmy się razem.
Tak.
Zapraszam.
Tutaj jest nasza recepcja.
Serce naszego gabinetu.
Tutaj nasze dziewczyny odbiorą od Was telefon, żeby umówić się do naszych specjalistek.
Tak.
Tutaj będzie socjal, ale to będzie miejsce, gdzie nie będzie wyjścia.
<laughs> Nie, nie będzie na razie, nawet tego, <laughs> tak, nawet tego nie będziemy pokazywać.
Tam są nasze tajne,
I mówię, tak jak Ola wspominała, mam nadzieję, że napiszecie, z jakim stylem wam się to kojarzy i co przypuszczacie. No i przechodzimy do najważniejszego miejsca.
Przechodzimy do gabinetu.
najważniejszego miejsca.
<laughs>
Tutaj będzie gabinet naszego Łukasza.
Sporo rzeczy tutaj już zaplanowałem. Wiem już, jak będzie to wyglądać. Wiem, co będę tu robił. Zaskoczę Was jedną rzeczą. Mam w planach troszeczkę rozwinąć swój skill i umiejętności. I myślę, że...
Bardzo duży rozwój osobisty tu się szykuje.
<laughs> Tak.
Taki poziom.
I myślę, że ludzie będą zaskoczeni.
Będą zaskoczeni, bo to jest...
Ale no nie możemy też... Wiecie, co jest najgorsze w tym, że my nie możemy wielu rzeczy zdradzać, co nie?
Ja tak chcesz powiedzieć, robię...
Tak, nie możemy wielu rzeczy zdradzić, ale mogę wam jedną rzecz obiecać, że będziecie dużą częścią tego przedsięwzięcia. I myślę, że jak porozmawiamy z dziewczynami, może zrobimy nawet jakiś konkurs tutaj? Co o tym myślicie?
O, myślę, że konkurs Są bardzo dobre.
Co o tym myślicie? Żeby jakiś...
Ja uwielbiam wygrywać konkursy, więc ja bym zrobiła jakiś konkurs.
Co ty, Ola, o tym myślisz?
Myślę, że to będzie dobry początek,
Dobry początek.
Bardzo dobry
Tak, żeby zrobić jakiś konkurs, też trzeba uhonorować jakoś moich widzów, bo myślę, że to jest mają duży
tak.
To jest społeczność, a teraz dzięki temu wszystkiemu będziemy też częścią troszeczkę tego kanału też.
wpływ na... Tak, tej społeczności. Mówię, Ole widzieliście, z Sandrą już spędziliśmy trochę czasu. Też we troje byliśmy na jedzonku.
Mam nadzieję, że już niedługo poznamy się na żywo.
Tak, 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 oczywiście, że tak. No ale co, lecimy dalej. Lecimy dalej.
Przejdźmy do naszej części zabiegowej,
Zapraszam
O.
która się składa z 5 gabinetów. Wejdźmy do najważniejszego.
tego gabinetu, gdzie będzie stał nasz Mercedes. Wśród maszyn oczywiście.
Tutaj będzie znajdowała się maszyna, której jeszcze nie ma w Radomiu.
Najnowocześniejszy sprzęt.
Już niedługo u nas będzie. 1 października wyjeżdżamy z całym zespołem na kilkudniowe szkolenie do Wrocławia i już od 7 października ruszają zapisy na tą maszynę.
Ja oczywiście wszystko podlinkuję tutaj odnośnie salonu, więc będziecie mogli obserwować wszystko na bieżąco.
Oczywiście.
Tak, a ja zdradzę tylko jeden sekret, że nie ma takiej maszyny, która jest aż tak skuteczna. Jest to sprzęt medyczny, więc tu gwarantuje nam najwyższe efekty zabiegowe, więc to jest najważniejsze, żebyście widzieli efekty. Dla nas naszym hasłem jest efekt. Efekt i skuteczna technologia.
Co dalej, dziewczyna?
Zapraszamy dalej. Tutaj jest gabinet.
Igiełka numer 1.
<laughs> I kiełka numer 1.
Iniekcyjny.
Tak.
Zabieg, który będzie iniekcyjny.
Ale to jest bardzo fajne światło w tych pokojach, prawda?
Uwielbiam te okna, ten styl tych okien mnie uwielbiam.
Tak. Tak.
To też jest druga igiełka, bo my jesteśmy dwie igiełki.
Tak. <laughs> Tak.
To będzie druga igiełka, żebyśmy się nie kłóciły o gabinet.
Tak. <laughs>
I wchodzimy do części sylwetkowej, bym to tak nazwała.
Tak. Tak. To było duże pomieszczenie.
Również w ofercie będziemy mieli zabiegi laserowe. Będzie depilacja laserowa, będzie peeling węglowy, będzie fotoodmładzanie, oczyszczanie wodorowe. Każdy coś znajdzie dla siebie, jak i dla Waszej buźki, jak i dla Waszego ciała.
Tak. Myślę, że będziemy dobierać to też wszystko indywidualnie.
Będziemy wszystko mówić na bieżąco. Oczywiście nasza oferta będzie bardzo bogata.
A tutaj mamy gabinecik dla naszej kosmetolożki, która będzie się zajmowała medycyną naturalną, czyli masażami.
Również
Zrobimy taki klimacik tutaj piękny, tu będzie masaż Kobido.
Nie zdradzaj wiele jeszcze, bo mogą się...
Zdradzę tylko masaż Kobido, ponieważ Paulinka już się szkoli od jakiegoś czasu, już szlifuje ostatnie nawet na mnie, więc można zobaczyć taki efekt
<laughs> Tak. <laughs> Różnica.
efekt liftingu.
liftingu.
Paulinka będzie się zajmowała nie tylko masażem Kobido, ale również face modelingiem, który będzie miał też w sobie taping twarzy oraz masaż transbukalny, chłodzenie kulami.
O.
Także myślę, że będziecie głęboko zrelaksowani i zliftingowani w naszym face medzie.
A podolog też będzie? Będzie.
Tutaj dzieją się najlepsze rzeczy świata.
Co?
Sandra, tak będziesz przyjmować? Sandra, tak będziesz przyjmować?
Ja już strój sobie na Wrocław szykuję.
Ale tak jak mówię, w tych spodniach muszę zmienić na te?
To jest mój uniform pracowniczy.
Chyba nie mam biała.
To jest Balenciaga. Balenciaga.
Ale powiem ci, ktoś mógłby ci uwierzyć.
A to jest Balenciaga. Ale czekaj, nie wzięłam mojej torebki za 6000 jeszcze.
Tak.
Tutaj zostało.
Myślę, że niedługo przyjdą takie czasy.
Ja myślę, że na pewno, ale pasuje mi ciemniejszy przecież, nie? Jak chcesz.
Tutaj posłuchajcie, zawsze dzieją się takie rzeczy.
Szkoda, że nie mogliśmy wam wcześniej pokazywać, bo już dużo było i...
Tak.
Potem wrócimy. Dobra.
Ale co to ty się tak podkręca? Nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy istnieją.
Aha. Ja też, bo nie pracowałam nigdy w kasku. A pracowałam kiedyś.
A ja lubię dobry, mocny.
A dobry jest, dobry. A to drugi biznesmen.
Nie mogę.
Ola, masz jeszcze
Jezus, rozpędź.
Nie, wiecie co, zrobimy to tak.
Stopa będzie tam zakiszona.
Wieśniacko, ale Adidas się zgadza.
Tak.
Jedziemy, wjeżdżaj ze mną.
Coś pomiędzy trumną a rusztowaniem.
Porodówkę!
Jezu, u mnie drażliwy. Porodówka Ola to drażliwy temat na moim kanale.
Co tam jest? Zabór. Cicho.
Nie poruszamy.
Nie, nie bój się, nie bój się. Ja wożę pacjentów, nie bój się.
Stój, bo musimy dalej wjechać.
Dobra, dobra. Musimy to wziąć Nie bój się, nie bój się.
Ola, ja bym tu jakąś kredonitę wołaj. Robimy sesję. <laughs> Robimy sesję. Masz tym doświadczenie.
Żeby to było
Jak widzicie, to życie jest pełne niespodzianek, pełne zaskoczeń, pełne sukcesów, pełne porażek. I ja ogólnie bardzo się cieszę z tego, że nadeszły takie zmiany. Dziękuję za te trzymane kciuki i przepraszam za trzymanie w niepewności, ale wiecie, jak to jest, że o niektórych rzeczach nie można od razu mówić i nieraz jest tak, że <laughs> trochę niecierpliwości i tajemnicy nie jest złe. <laughs> Ale mówię, dziękuję wam wszystkim strasznie za to, że trzymaliście tak mocno kciuki. Wróciłem do domu, tutaj dama w szlafroku się przebudziła, ale muszę wam coś pokazać.
Ona mi domowy klimat, ja wam pokażę. To w ogóle nie jest w moim stylu, ona mi tak powiesiła tutaj. I się śmieje, ona mi tak powiesiła tutaj, jak w każdym polskim domu. To jest jak w każdym polskim domu.
Zobacz, jak wyglądam. Zaraz coś napiszę, że...
Że chlasz jak ja. Ja myślałem, że kanapa i wódeczka. A ty się przebudziłaś.
A, no, przepraszam, dobra. Napiszę do Łukasza.
Napisz na kanapie. Ktoś ostatnio do mnie napisał, że ja na tej kanapie siedzę w samotności i chlam.
No.
A ja napisałem w komentarzu,
W końcu ktoś napisał prawdę.
polej, <laughs> polej. Mówię, Boże, żebym ja naprawdę miał tak pieniądze i ochotę na ten alkohol. O Jezu. Kiedy ludziom to się znudzi, to nie mam <laughs> żadnego pojęcia. A będzie tak ta ściereczka wisieć.
No widzisz.
To mój nowy anturaż, a nie mogłeś w jednym kolorze, a nie w tym kurwa polsko-rodzinnej kracie. Ten dzień był dzisiaj bardzo długi. Pożegnałem Lucynkę do domu, troszeczkę sobie poplotkowaliśmy po powrocie z mojej pracy. Zrobiłem sporo porządków, bo naszykowałem sobie na jutro wszystkie rzeczy do makijażu, poprałem gąbki, zdezynfekowałem pędzle, a z tym się naprawdę schodzi. Jak ja się cieszę, że mam tylu dobrych ludzi wkoło siebie, że tyle osób mi towarzyszy i ten internet nie wchodzi mi na łeb, bo raczej się śmieję z tych głupkowatych komentarzy, jak widzieliście z Lucyną, Boże, że ja siedzę na kanapie i że ja łoję wódę, no naprawdę nie mam czasu się porządnie wyspać, bo mam tak napięty grafik, a ja miałbym jeszcze chlać wódę, no super, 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 super. Chciałem się tak zorganizować bardzo, bardzo dobrze i bardzo zwięźle, bo ja tutaj nie mam jeszcze takiego beauty store'u, mówię, tam będę miał na miejscu już wszystko posegregowane, poukładane, a tutaj wiecie jak to jest. Pokażę Wam, jak sobie to wszystko zorganizowałem. Tutaj mam rzęsy, rzęsiska najróżniejsze i tym podobne. Tu mam takie rzeczy konturujące i do oczu różne pigmenty. Tu mam podkładziki, tu mam rzeczy z Zary, które ja uwielbiam do konturowania. Mam korektory, tutaj mam konturówki do ust, tu rzeczy do brwi, tutaj parę do ust.
Setting spraye, gąbki, krem do nawilżenia. Ja Wam bardzo polecam. Jeżeli robicie makijaże, ten krem z Embryolisse to jest złoty graal. Wiatraczek, tu mam jednorazowe rzeczy, kleje, pensety i tym podobne. Tam mam pędzle, a tu z tej strony, jak ktoś tu sobie siedzi, mam podstawowe palety rzeczy do rozświetlenia ciała. Pokażę Wam, jaką ostatnio zdorwałem od Scotta Barnesa. To jest makijażysta J-Lo i ta rzecz z 255 zł była przeceniona na 29 i pokażę Wam, jak to wygląda. Bardzo piękny taki produkt do ciała, ja go uwielbiam, raz go już używałem. Abstrahując, ja nakładam produkty do ciała pędzlem La Prairie za 900. On chyba kosztuje 900 zł. Ja kiedyś byłem bardzo obsesyjny i kupowałem. Wyobraźcie sobie, że to jest 2000 zł. Ten set pędzli od La Prairie 2000 zł. Ja naprawdę, ja kiedyś miałem dużą obsesyjność na punkcie kupowania kosmetyków, a teraz tym pędzlem nakładam produkty do ciała. Tak wygląda życie, wyrzucam to opakowanie. Muszę zjeść sobie przed siłownią coś, bo jestem dosyć głodny, ale w żaden sposób nie pominę siłowni dzisiaj. Wróciłem w ogóle też do siemia lnianego. Ja wiedziałem, że czegoś mi brakuje i kupiłem sobie w Super-Pharm siemię lniane. Już wczoraj pierwszy raz piłem to siemię i jest mi naprawdę spoko. Zaparzyłem sobie na zaś i picuś glancuś, tak myślę. I na kolację zjem sobie odrobinę tych świderek z tuńczykiem i ruszę na siłkę. Trzymajcie za mnie kciuki naprawdę, bo dajecie mi strasznie dużo siły, żeby to wszystko wyszło, żeby się udało. Ja zjem sobie kolację, ruszam, zrobię trening i idę spać. Dziękuję Wam ślicznie za tego vloga. Całuję Was.